I prawda jest taka, że większość ludzi, czy większość problemów związkowych wynika z tego, że ludzie chcą utrzymać wolność singla, chcą utrzymać te wszystkie nawyki i zachowania, jakie mamy będąc singlem i korzystać z dobrodziejstw, jakie daje związek. I to jest niestety niemożliwe.
To jest stety możliwe. Ok, więc jeśli ktoś nie rozróżnia związek versus partnerstwo, to będzie tak myślał jak ten pan, na zasadzie, że będzie myślał, że związek to są kompromisy, zabranianie i zrzucanie odpowiedzialności na samopoczucie na partnera. To jest związek. I tak, wtedy zachowanie wolności wyboru sprzed związku jest niemożliwe. Ale na szczęście <laughs> istnieje partnerstwo. Czyli partnerstwo opiera się na świadomości, czym jest prawdziwa wolność wyboru, czyli wolność wyboru. Czyli, że jeśli ja czuję, że mam wybór, to czuję wolność wyboru. A drugą przepiękną, absolutnie przepiękną kwestią partnerstwa jest bliskość. Ja czuję szczęście, kiedy mogę uszczęśliwić siebie. Ja czuję szczęście, kiedy mogę uszczęśliwić partnera. I partner czuje szczęście, kiedy może uszczęśliwić siebie. I partner czuje szczęście, kiedy może uszczęśliwić swojego partnera. Wtedy mówimy o prawdziwej bliskości. I to jest naprawdę możliwe. Tylko samo się nie zrobi. Więc pierwszą podstawową rzeczą, żeby dotrzeć do takiego partnerstwa, nie związku, partnerstwa, to jest świadomość siebie i zajęcie się swoim bólem. Jeśli będziesz umieć obsługiwać swój ból i nie będziesz przerzucać go na partnera, to gwarantuję, że partnerstwo jest możliwe. I wystarczy zacząć od siebie, a to się potem będzie toczyć. Zapraszam w ból do szóstej, czwartki, piąta trzydzieści. Poznaj swój ból.